Witam! Zapewne wchodząc na ten film jesteś znudzony doczesnymi dźwiękami strzelania z broni oferowanych przez G T A pięć. Może kiedykolwiek chciałeś zmienić dźwięki w taki sposób, aby stały się przyjemniejsze i przede wszystkim bardziej realistyczne. No cóż, drogi internaucie, w tym odcinku specjalnie Tobie pokażę, jak to wykonać, a uwierz mi, że jest to niesamowicie proste. Bez zbędnego gadania, zapraszam do odcinka. Aby móc zainstalować tę aplikację do naszego G T A pięć, musimy być pewni, że mamy już zainstalowany program OpenIV, który posłuży nam do modyfikowania G T A pięć. Jeżeli nie macie pobranego OpenIV, musicie go pobrać z tej strony five Mods, G T A pięć five Mods i pobieracie go oto tutaj. Następnie po pobraniu tego programu musicie go wypakować oraz zainstalować. Jeżeli macie zainstalowany już ten program, możecie przejść do y, pobierania y, modyfikacji, która się nazywa Realistic Guns Sounds. Y, klikacie sobie tutaj pobierz. Y, przystąpimy do pobierania oto tej modyfikacji. Y, pobieranie nam trochę zajmie, ponieważ sam plik waży sto czterdzieści cztery megabajty, no więc, y, lada moment powinno być. W czasie, kiedy nasz folder z modyfikacją się już pobrał, przenosimy go na pulpit. Po przeniesieniu na pulpit musimy go wypakować. Musimy go zrobić w taki sposób, że ten, że ten plik R G S kropka O I V musimy przenieść na sam pulpit, najlepiej po przeciągnięciu go tutaj, w to miejsce. Abyśmy mogli potem na naszym OpenIV z łatwością wyszukać ten package installer i byśmy mogli go sobie zainstalować. Teraz musimy otworzyć, e, wcześniej zainstalowany przez nas OpenIV, który posłuży nam do modyfikacji G T A pięć. Oczywiście, jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, OpenIV, e, oferuje nam, e, możliwość modyfikacji takich gier jak G T A cztery, Max Payne oraz Episode from Liberty City, ale my zajmiemy się G T A pięć. Kiedy otworzyło nam się już OpenIV, e, dostrzegliśmy właśnie pliki, pliki samej gry G T A pięć, które jesteśmy w stanie tutaj modyfikować, ale przed tym, przed tym musimy jeszcze, y, zrobić takie formalności jak dodanie plików A S I, które są niezbędne do modyfikowania naszej gry. Bez nich, y, żadne wszelakie modyfikacje nie będą miały miejsca, więc to są po prostu niezbędne pliki do pobrania.
Yy, tak samo niezbędne do pobrania yy, naszej modyfikacji, która zamieni dźwięki broni. Open Camera nie, nie musimy po- pobierać, nie, nie musimy instalować w pobieraniu y, naszej modyfikacji. Wystarczy, że po prostu y, mamy zainstalowane te dwa pliki, które są A C Loader, OpenIV, które po prostu nam y, umożliwiają modyfikowanie gry. Mm, Teraz możemy zamknąć oraz y, powinien się utworzyć nam taki folder jak mods. Y, Będzie to działało w taki, w taki sposób, że y, wszelakie modyfikacje, które wykonamy w plikach naszej gry, możemy przenieść do zakładki mods oraz ona tak uosabnia ten, y, te nasze modyfikowane części, które się wdrażają w grę. I jeżeli na przykład chcemy potem je usunąć, no to swobodnie możemy w tym folderze po prostu usunąć, usunąć ścieżkę plików, które po prostu zmodyfikowaliśmy. No i teraz, y, żeby w ogóle zainstalować naszą modyfikację, musimy kliknąć Edit Mode, ponieważ, ponieważ y, jest niezbędny, niezbędny do, do modyfikowania i otwiera nam możliwość pełnienia jakiejkolwiek modyfikacji w naszej grze. Teraz y, przechodzimy do zakładki Tools, która się znajduje tutaj, oraz y, będziemy mieli takie coś jak Package Installer. Musimy go kliknąć i teraz wyszukujemy na, na pulpicie nasz plik realistic gun sounds kropka oif, który właśnie jest jako taki package installer, który po prostu, który po prostu sam się instaluje tylko właśnie po, y, po, wy, po wybraniu go w tej właśnie zakładce. Oraz jeżeli mamy go na pulpicie, no to po prostu zaznaczamy go oraz otwieramy. Pojawiło nam się właśnie teraz okienko z samą modyfikacją. No i teraz jesteśmy, jesteśmy przed zainstalowaniem y, samej modyfikacji do naszej gry. Teraz, by to zrobić, musimy kliknąć tutaj Install oraz mamy do wybrania, y, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, y, możemy sobie teraz sobie wybrać sobie, czy chcemy automatycznie instalować to w, w grę, czyli jeżeli byśmy chcieli na przykład to y, usunąć, no to musielibyśmy zrobić y, reinstall gry, ponieważ no, ponieważ to jakby się już tam się y, utwierdziło na stałe, albo możemy go przenieść do zakładki y, Mods. Czyli tak jak wspomniałem, w każdej chwili możemy po prostu do niej wejść i usunąć ten, tę daną ścieżkę, na której zapisaliśmy właśnie modyfikację. Tutaj jest już wasza re rekomendacja. Ja bym wybrał oczywiście folder mods, ponieważ y, ona po prostu oferuje możliwość swobodnego usunięcia y, tej modyfikacji, jeżeli po prostu nam, na, nam by się nudziła. No więc teraz e, musimy potwierdzić instalację. E, no i teraz po prostu e, mamy tutaj informacje na temat e, instalacji tego. No i jeżeli zapoznaliśmy się z tym, no to po prostu klikamy install. No i w tym czasie się nam instaluje nasza modyfikacja.
Jak widać, po pobraniu modyfikacji okienko z modyfikacją informuje nas, że nasza modyfikacja została zainstalowana poprawnie oraz to oznacza, że y, modyfikacja zamieniła nam już y, dź- podstawowe dźwięk, dźwięki y, wystrzału z broni na te bardziej realistyczne. Także to jest w sumie na tyle, jeżeli chodzi o tę modyfikację z instalacją. Y, Teraz możemy swobodnie sobie wejść do gry G T A pięć oraz y, kosztować y, tych nowych dźwięków, które po prostu nam urozmaicą rozgrywkę w G T A pięć. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję, że przypadł Ci on do gustu i będziesz odczuwał jak największą satysfakcję z nowo dodanych dźwięków wystrzałów broni. Grając na G T A Online również będziesz mógł je mieć, więc myślę, że ponownie zas- zasiądziesz przed G T A na długie godziny. W razie jakichkolwiek zastrzeżeń wpadnij do sekcji komentarzy i postaram Ci się pomóc. Dziękuję za obejrzenie odcinka, trzymaj się oraz do następnego.